Stolik Lovell to element eleganckiej kolekcji utrzymanej w stylistyce przypominającej lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte. Co najważniejsze, jest on w całości wykonany w dębie naturalnym, ale spróbuję teraz przyjrzeć się nieco szczegółom. Nóżki stolika Lovell są delikatnie zaokrąglone, co nadaje mu charakteru. Z kolei krawędzie są nieco sfazowane i zaokrąglone. Blat, jak widać, jest elegancki i prześwitują słoje drewna. Jeśli lubicie częste zmiany aranżacji, to przypomnę, że drewniane meble nie są najlżejsze. Chyba nie byłbym sobą, gdybym nie zajrzał pod spód tego stolika. Jak widać, jest on naprawdę precyzyjnie wykończony, no i myślę, że świetnie świadczy to o jego jakości. Myślę, że stolik Lovell będzie bardzo ciekawym uzupełnieniem do niejednego salonu. A jeśli jesteście ciekawi pozostałych brył z tej kolekcji, koniecznie sprawdźcie na w w w kropka twoje meble kropka p l, co dla Was przygotowaliśmy.